Cześć, witajcie. Dzisiejsza recenzja będzie tyleż krótka, co nietypowa, bo dziś o słuchawkach. Bardzo ciekawych słuchawkach Nothing Ear Open. Słuchawki te, jak widzicie, wyróżniają się już nawet samym case'em. Ma przezroczystą pokrywę, przez którą widać słuchawki i niecodzienny kształt. Opakowanie ładujące słuchawki jest dosyć duże, ale w sumie to dobrze, bo w podróży w plecaku łatwiej je znajdziemy, a trudniej jest je zgubić, kiedy nam tak zawadza. W kieszeni nosić trochę trudniej, ale powiedzmy, że też jeszcze się mieści. Budowa słuchawek jest specyficzna, popatrzcie. Słuchawki zawieszamy na uchu za pomocą tego elastycznego pałąka. W tej części mamy akumulatorek, a reszta, czyli ta grająca główna część, jest tutaj. Słuchawki, jak widzicie, mają budowę otwartą. W założeniu mają zapewnić nam dostęp do tego, co się dzieje wokół nas, czyli mamy słyszeć otoczenie, ale jednocześnie mamy dobrze słyszeć muzykę dzięki odpowiedniemu ukształtowaniu głośnika. Producent najwyraźniej chciał, abyśmy byli bezpieczni, kiedy uprawiamy jogging albo kiedy słuchamy muzyki jadąc na rowerze. W każdym razie, czy to się udało? I tak, i nie, bo słuchawki świetnie trzymają się w uszach. Gdy je założymy, w zasadzie nie ma siły, żeby nam z ucha wypadły, bez względu na to, jaką aktywność sportową uprawiamy. I to jest ich doskonała cecha. Te słuchawki naprawdę pewnie trzymają się na uszach i możemy w nich robić różne fikoły, różne gwałtowne ruchy. Nic złego się nie stanie, słuchawki nam nie spadną. To niewątpliwy plus, ale są też niestety minusy. Przez to, że konstrukcja jest otwarta, nie mamy tu niestety bardzo głębokiego basu. Bas owszem jest, ale powiedziałbym, że raczej skromny. A co gorsze, chociaż wcale producent chyba tego nie zamierzał, wszyscy dookoła doskonale słyszą, czego słuchamy. No i tu jest podstawowy minus tych słuchawek w moich oczach, bo na przykład w pociągu będziemy niestety współpasażerom przeszkadzać. Szum słyszalny na zewnątrz jest niestety bardzo wyraźny i choć producent zapewniał, że konstrukcja jest specjalnie dostosowana, żeby tego dźwięku nie wydostawało się za dużo na zewnątrz, a żeby wszystko trafiało do naszych uszu, no niestety sztuka ta nie do końca się udała. Słuchawki są lekkie i bardzo wygodne w noszeniu, nie przeszkadzają w uchu. Do tego mają szczelność w klasie IP54, zatem nie boją się potu, deszczu czy przypadkowego zachlapania, no ale oczywiście do pływania już niekoniecznie się nadają. Ale na pocieszenie towarzyszy im firmowa aplikacja, w której skonfigurujemy system sterowania słuchawek za pomocą tapnięć, to oczywiste. Mamy tam też wbudowany equalizer, kilka predefiniowanych ustawień dźwięku, możemy sobie również oczywiście wszystko doregulować sami wedle własnych upodobań i to jest akurat fajne. Parowanie za pomocą Bluetooth 5.3 oczywiście nie sprawia absolutnie żadnego problemu, natomiast niestety słuchawki obsługują jedynie kodeki AAC i SBC, czyli nie ma tych, że tak powiem, najlepszych dźwiękowo, są takie podstawowe. Sterowanie działa bezproblemowo, a jako ciekawostkę dodam, że przez słuchawki można również komunikować się z czatem GPT.
No i najważniejsze, jak te słuchawki grają. Grają nieźle. Brzmienie określiłbym mianem perlistego. Brzmienie jest takie dosyć soczyste, ale przeważają wysokie i średnie tony. Basów, jak powiedziałem już wcześniej, za dużo nie doświadczymy. Natomiast doskonale słyszymy wszystko, co się dzieje w naszym otoczeniu. No i generalnie, kiedy jedziemy rowerem, kiedy biegamy w miejscu publicznym, to jest fajne. Natomiast kiedy pójdziemy na siłownię, gdzie gra w tle jakaś inna muzyka, no to już niestety słuchanie tej naszej trochę mija się z celem, bo słyszymy jedno i drugie. Tak jak powiedziałem, izolacja od otoczenia jest słaba, a z drugiej strony otoczenie dobrze słyszy to, czego my słuchamy. No nie zawsze to jest pożądany efekt. A jak długo możemy słuchać? Producent deklaruje około 8 godzin słuchania, a przy użyciu dodatkowego akumulatora ukrytego w pudełeczku zyskujemy jeszcze 22 godziny słuchania. Oczywiście nie wytrzymałem słuchania na tych słuchawkach muzyki przez 8 godzin. Słuchałem na raty. Niemniej wydaje mi się, że ten czas, który podaje producent, mniej więcej pokrywa się ze stanem faktycznym, a o ewentualnej konieczności naładowania słuchawek przypomni nam albo towarzysząca im aplikacja, albo diodka tutaj na pudełku do ich przechowywania. Słuchawki Nothinga kosztują u nas 650 zł. Nie mało. Czy warto je kupić? Jeżeli zależy Wam na słuchawkach do uprawiania sportu, takich, które nie wypadną Wam z ucha i jednocześnie zapewnią pełne słyszenie świata zewnętrznego, a muzykę powiedzmy chcecie słyszeć tylko w tle, to te słuchawki są dla Was. Dodatkowym atutem jest bajerancki wygląd. Mnie niestety nie usatysfakcjonowały w pełni. W brzmieniu brakowało mi głębokiego basu, a najgorszą cechą w moich oczach jest to, że niestety zbyt wiele dźwięku wydobywa się na zewnątrz i wszyscy dookoła słyszą, czego słuchamy, a co gorsza, jeżeli prowadzimy rozmowę telefoniczną, to słyszą, o czym gadamy. Zatem ja tych słuchawek będę używał wyłącznie chyba jeżdżąc na rowerze, a do innych zadań myślę, że jednak pozostanę przy moich ulubionych.